Robisz flipy, czyli kupujesz mieszkanie tanio, sprzedajesz drożej. Rozliczanie podatków od takiej aktywności powinno być proste, ale nie jest. Wbrew pozorom możesz popełnić sporo błędów i wpaść w kosztowne pułapki. W tym filmie poznasz najczęstsze błędy podatkowe, jakie możesz popełnić przy robieniu flipów. Dowiesz się, jak ich uniknąć i nie wpaść w pułapki. I zyska na tym również Twoja kieszeń. Nazywam się Grzegorz Grabowski, pomagam wynajmującym, inwestorom oraz przedsiębiorcom z branży nieruchomości ułożyć ich podatki i finanse. Jeśli jesteś tu po raz pierwszy, to koniecznie zasubskrybuj kanał Wynajmistrza i kliknij dzwoneczek. Zidentyfikowaliśmy te najczęściej popełniane błędy podatkowe przy robieniu flipów na bazie rozmów z naszymi klientami, czytelnikami naszych książek i słuchaczami naszych szkoleń i webinarów. Opowiem Ci tylko o tych, które się najczęściej powtarzają. Rozliczanie flipów jako transakcje prywatne, czyli na P I T trzydzieści dziewięć i korzystanie z ulgi mieszkaniowej. O tym mówiłem już wielokrotnie w artykułach, filmach na tym kanale, naszych webinarach i szkoleniach, a mimo to nadal sporo osób mówi. Zrobiłem flipa, a potem rozlicza go na P I T trzydzieści dziewięć. Otóż P I T trzydzieści dziewięć służy do rozliczania wyłącznie transakcji prywatnych. Handel nieruchomościami, czyli flipy, to jest działalność gospodarcza i należy to rozliczać w ramach firmy. Ulga mieszkaniowa jest możliwa wyłącznie w ramach transakcji prywatnych. Nie da się więc we flipach uniknąć podatku od dochodu poprzez kupienie kolejnego mieszkania. Nieoptymalna forma prowadzenia firmy wykorzystywanej do flipowania. Nie jest to może bardzo duży błąd, ale nadal panuje przekonanie, że do flipów trzeba po prostu mieć działalność gospodarczą. Dla niektórych może to być najlepsza forma rozliczania, ale w wielu przypadkach warto wziąć pod uwagę także inne opcje, na przykład spółkę z o o. Taka spółka z o o do flipów może być szczególnie opłacalna, gdy nie możemy już skorzystać z ulgi na start, preferencyjnego zusu i nie mamy pracodawcy, który płaci za nas składki społeczne. Spółka ma też sens, gdy chcemy brać pieniądze od inwestorów, a także gdy robimy te flipy z jakimś partnerem biznesowym. Rozliczenie flipa w ramach działalności gospodarczej opodatkowanej ryczałtem. Rozliczanie działalności gospodarczej ryczałtem stało się dość popularne od czasu wejścia w życie Polskiego Ładu, między innymi ze względu na sensowne stawki podatku dla niektórych rodzajów działalności. Przykładowo, dla wielu usług mamy osiem i pół procent, a dla handlu mamy trzy procent podatku od przychodu. Zdarza się tak, że ktoś zrobi flipa, to jest dokonuje sprzedaży nieruchomości w okresie, gdy jego działalność jest rozliczana ryczałtem. I wtedy następuje bolesne zderzenie z rzeczywistością, bo podatek od sprzedaży nieruchomości na ryczałcie wynosi dziesięć procent od przychodu. Co najczęściej oznacza, że dokładamy do interesu.
Czyli ryczałt i flipy ze sobą nie współpracują. Najczęstszym sposobem wyjścia z takiej sytuacji jest odroczenie sprzedaży do kolejnego roku i zmiana formy opodatkowania na ten kolejny rok, na przykład na liniówkę. Za wysoka zaliczka na podatek przy sprzedaży nieruchomości w przypadku K P I R z powodu nieznajomości różnic remanentowych. W przypadku, gdy flipujesz na swojej działalności gospodarczej, to musisz wiedzieć, że zakup towaru, czyli tej nieruchomości, księgujemy w K P I R w miesiącu aktu notarialnego zakupu. Wpadasz wtedy najczęściej w dużą stratę. Uwaga, niezbyt dobrze to wpływa na Twoją zdolność kredytową. Remanent, na przykład na koniec roku, powoduje wyrzucenie tego towaru z kosztów uzyskania przychodu. Jeśli więc sprzedasz to mieszkanie w kolejnym roku, to zapłacisz zaliczkę na podatek dochodowy oraz składkę zdrowotną od przychodu, a nie od dochodu. Można tego uniknąć. Uwzględnienie zakupu w kosztach uzyskania przychodu w kolejnym roku, w którym sprzedajesz mieszkanie, wymaga dodatkowego remanentu. Nie oczekuj, że będzie o tym pamiętać Twoja księgowa. Ustal to z nią wcześniej. Naliczenie V A T u przy sprzedaży nieruchomości z rynku wtórnego, gdy wydatki na remont przekroczą trzydzieści procent. Jest taki mit na rynku nieruchomości, że jeśli wrzucimy w mieszkanie więcej niż trzydzieści procent jego wartości, to musimy je sprzedać z V A T-em. Otóż działa to trochę inaczej. Generalna zasada jest taka, że jeżeli minęły dwa lata od pierwszego zasiedlenia, sprzedaż mieszkania jest zwolniona z V A T. Druga zasada jest taka, że jeżeli wydatki na ulepszenie przekroczą trzydzieści procent, dostawa będzie owatowana. Jednak remont mieszkania nie jest ulepszeniem. Tak więc w V A T wpadniemy tylko, jeśli rzeczywiście ulepszymy to mieszkanie w trzydziestu procentach, a nie tylko wyremontujemy. Co więcej, zdaniem sądu termin ulepszenie należy odczytywać w świetle orzecznictwa T S U E, a w ocenie T S U E chodzi o przebudowę. To jest proces budowlany, który powoduje, że budynek lub lokal staje się przedmiotem istotnych zmian przeprowadzonych w celu zmiany jego wykorzystania lub w celu znaczącej zmiany warunków jego zasiedlenia. Niektórzy mówią jeszcze, że nawet przy ulepszeniu ponad trzydzieści procent nie trzeba naliczać V A T u przy sprzedaży, ponieważ zgodnie z podejściem fiskusa towaru nie można ulepszyć. Jednak uwaga, to podejście już się zmienia. Traktowanie elementów ruchomych, mebli, oświetlenia, karniszy, rolet, sprzętu A G D jako części mieszkania. Praktycznie w każdym mieszkaniu flipowanym, zwłaszcza tym, które fliper ładnie wyremontował, znajdują się jakieś elementy ruchome, chociażby oświetlenie czy meble kuchenne na wymiar. Fliperzy często sprzedają tylko mieszkanie, a jednocześnie rozliczają w kosztach zakupy tych elementów ruchomych.
Otóż elementy ruchome, które sprzedajemy razem z mieszkaniem, są osobnym towarem i należy osobno rozliczyć przychód z ich sprzedaży. A to rodzi pewne konsekwencje. Najczęściej konieczność naliczenia V A T przy sprzedaży tych elementów, a także konieczność rejestracji tej sprzedaży elementów ruchomych na kasie fiskalnej. Bo te elementy ruchome nie podlegają temu zwolnieniu z V A T, z którego korzysta się przy sprzedaży mieszkań z rynku wtórnego i nie podlegają także zwolnieniu z kasy fiskalnej, któremu podlega dostawa nieruchomości. Ekipa remontowa, wystawiając fakturę na firmę za remont nieruchomości mieszkalnej, dolicza dwadzieścia trzy procent V A T. Usługa remontowa nieruchomości mieszkalnej, mieszkania do stu pięćdziesięciu metrów kwadratowych i domu do trzystu metrów kwadratowych opodatkowana jest V A T-em według stawki osiem procent, niezależnie od tego, kto jest usługobiorcą, osoba fizyczna czy firma. Mówię o tym szerzej w innym filmie na tym kanale. Płatność gotówką lub przelew z pominięciem białej listy przy transakcji przekraczającej piętnaście tysięcy złotych na rzecz innej firmy, a także płatność z pominięciem mechanizmu podzielonej płatności, gdy faktura za remont przekracza piętnaście tysięcy złotych. Jako firma, płacąc innej firmie gotówką za transakcję powyżej piętnastu tysięcy złotych, tracimy koszt uzyskania przychodu. A płacąc innej firmie, będącej czynnym podatnikiem V A T, przelewem z pominięciem białej listy za transakcję powyżej piętnastu tysięcy złotych, też tracimy koszt uzyskania przychodu. Można uniknąć tych konsekwencji poprzez złożenie tak zwanego samodonosu w ciągu siedmiu dni albo poprzez płatność z wykorzystaniem split paymentu. A płatność split paymentem musimy robić zawsze, gdy płacimy ekipie, która jest czynnym podatnikiem V A T, za faktury remontowe przekraczające piętnaście tysięcy złotych. W przeciwnym razie czekają nas konsekwencje z K K S i odpowiedzialność solidarna za V A T. Tak więc, gdy płacisz deweloperowi za mieszkanie na flipa, jeśli wpłacasz na rachunek inny niż powierniczy, to przed przelewem koniecznie sprawdź, czy ten rachunek jest na białej liście, albo zapłać z wykorzystaniem mechanizmu podzielonej płatności. Jak widzisz, tych błędów podatkowych, które można popełnić przy robieniu flipów, jest trochę. Wierzę, że ten film pomoże Ci ich uniknąć. A jeśli chcesz być na bieżąco z tym, co dzieje się na rynku nieruchomości, potrzebujesz merytorycznej wiedzy z tego rynku, to kliknij w link pod tym nagraniem i zasubskrybuj mój newsletter, a co tydzień w Twojej skrzynce znajdziesz nowe wideo. Dziękuję i do zobaczenia.